Rock Radio.
Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru. Jest on formą naszego protestu. Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Protestujemy, by mogli się Państwo przekonać, jak będzie wyglądać Polska bez niezależnych mediów. Jak będzie wyglądać Polska bez Państwa ulubionego radia,
Telewizji, gazety, portalu internetowego, serwisu streamingowego czy kina.
Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Nasz list otwarty znajdą Państwo na naszej stronie antyradio kropka p l.
Mogą nas Państwo wesprzeć, wysyłając maila w obronie niezależnych mediów do prezydenta, premiera czy swojego posła lub senatora. Z góry Państwu za to serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie. Radio Muzo F M.
Drodzy słuchacze Radia Vox F M, dziś nie usłyszycie serwisów informacyjnych i naszych codziennych audycji. Zamilkły również inne stacje radiowe, programów nie nadają największe telewizje, nie działają niektóre portale internetowe. Trwa protest niezależnych mediów przeciwko planowanemu przez rząd wprowadzeniu dodatkowego podatku od reklam emitowanych w telewizji, radiu i internecie, wprowadzanego pod pretekstem walki z pandemią COVID dziewiętnaście. Ten podatek uderzy w polskiego słuchacza, widza, czytelnika i internautę, a także polskie produkcje, kulturę, rozrywkę, sport oraz media. Dziękujemy za zrozumienie i wsparcie naszym słuchaczom i partnerom biznesowym.
Drodzy słuchacze R M F F M, dziś nie usłyszycie swoich ulubionych audycji, a także nie będziemy w stanie przekazać wam najistotniejszych faktów, wiadomości i informacji. Zamilkły także inne stacje radiowe. Swoich programów nie nadają największe telewizje. Nie działają portale internetowe. Trwa protest niezależnych mediów przeciwko planowanemu przez rząd wprowadzeniu dodatkowego podatku od reklam emitowanych w telewizji, radiu i internecie, wprowadzanego pod pretekstem walki z pandemią COVID dziewiętnaście. Ten podatek uderzy w polskiego widza, słuchacza, czytelnika i internautę, a także polskie produkcje, kulturę, rozrywkę, sport oraz media. Jest także zagrożeniem dla polskiego rynku medialnego, wolności słowa i wolności wyboru, które zapewniają większości Polaków dostęp do informacji, rozrywki oraz wydarzeń sportowych w znaczącej mierze bezpłatnie. Wprowadzenie tego podatku oznacza także osłabienie, a nawet likwidację części mediów działających w Polsce, co znacznie ograniczy społeczeństwu możliwość wyboru interesujących go treści.
Zdecydowanie sprzeciwiamy się więc używaniu epidemii jako pretekstu do wprowadzenia kolejnego, nowego, wyjątkowo dotkliwego obciążenia mediów. Obciążenia trwałego, które przetrwa epidemię COVID dziewiętnaście. Wrócimy do Was jak najszybciej to będzie możliwe z najbardziej aktualnymi informacjami.
Po reklamie.
Chcemy powiedzieć wam, na czym polega wspólny protest mediów w Polsce. Dajcie głośniej, a sprawy wyjaśnią wam nasi dziennikarze. To już prawie jedenasta, więc zaczynamy fakty w R M F F M. Z nami Bogdan Zalewski.
Rząd chce osłabić wolne media w Polsce. Sięga po bat finansowy pod pretekstem walki z pandemią. Radio R M F F M przyłączyło się do protestu przeciwko tym planom. Wyjaśnimy za chwilę sens naszej akcji. Posłuchajcie, w jaki sposób haracz ściągany przez władze uderzyłby w was, naszych słuchaczy oraz internautów. Nasze radio w proteście nie nadawało od rana audycji. Nie usłyszeliście faktów. Nie mogliście posłuchać porannej rozmowy w R M F F M. Media bez wyboru. Taki komunikat widnieje z kolei na naszej stronie R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Cały czas odbieraliśmy telefony od zaniepokojonych, zdziwionych, zaskoczonych słuchaczy. Z każdym z was rozmawialiśmy, tłumacząc, z jakiego powodu zamanifestowaliśmy naszą niezgodę na plany rządu, który chce nałożyć kaganiec na niezależne media. Posłuchajcie, dlaczego sprawa stanęła na ostrzu noża.
Trzymajmy się faktów.
Na czym polegają rządowe zakusy? Chodzi o nowy podatek, który Ministerstwo Finansów dla niepoznaki nazwało składką reklamową. Całość zapisana jest w projekcie ustawy o dodatkowych przychodach Narodowego Funduszu Zdrowia, Narodowego Funduszu Ochrony Zabytków oraz utworzeniu Funduszu Wsparcia Kultury i Dziedzictwa Narodowego w obszarze mediów. Co się kryje za tymi określeniami? Wyjaśni Krzysztof Berenda, dziennikarz, witamy serdecznie, dziennikarz redakcji ekonomicznej R M F F M, co warto podkreślić.
Witam, dzień dobry.
Krzysztofie, co to jest za podatek nazywany przez rządzących składką?
To ma być podatek od reklam, od reklamy w internecie i w mediach tradycyjnych, czyli w telewizjach, rozgłośniach radiowych, w prasie, ale też w kinach i na billboardach. Rząd chce z tego podatku uzyskać rocznie około osiemset milionów złotych. No i ten podatek miałby zacząć obowiązywać już od lipca tego roku. Te pieniądze mają w pięćdziesięciu procentach iść na Narodowy Fundusz Zdrowia, w piętnastu procentach na Narodowy Fundusz Ochrony Zabytków, a w trzydziestu pięciu procentach na nowo tworzony Fundusz Wsparcia Kultury i Dziedzictwa Narodowego w obszarze mediów. Ten nowy rządowy fundusz ma, mówiąc w uproszczeniu, przekazywać, przekazywać pieniądze na takie produkcje medialne, które rządowi po prostu się podobają.
A jakie mają być stawki tego podatku?
No, stawki będą bardzo wysokie. Telewizja, radio, kino mają płacić nawet piętnaście procent podatku od przychodów reklamowych. No i do tego dochodzą jeszcze oczywiście te podatki, które już dzisiaj, podobnie jak inne firmy, trzeba płacić. No, jest jeszcze C I T, jest jeszcze V A T, nikt tego nie odwołuje, a teraz dochodzi ten nowy piętnastoprocentowy podatek.
Warto tu przypomnieć, że właśnie taki podatek sześć lat temu wprowadzono na Węgrzech. Doprowadził on do całkowitego zaprzestania krytyki rządu Viktora Orbana, bo wszystkie opozycyjne media albo zamknięto, albo sprzedano ludziom władzy, albo zmuszono do uległości.
To nie podatek, a kaganiec na media. Stracą przede wszystkim widzowie, słuchacze i czytelnicy. Nie będą mieli wyboru. Tak o tym planowanym podatku mówi doktor Łukasz Przybysz z Wydziału Dziennikarstwa Uniwersytetu Warszawskiego. A rozmawiał z nim przed chwilą nasz reporter Mariusz Piekarski.
Tak jest, witam.
Mariuszu, jakie skutki przewiduje?
Po pierwsze, że media, redakcje ograniczą to, co najdroższe w mediach, czyli informacje i publicystykę. Redakcje będą musiały, mając mniej, mniej pieniędzy, a opierają się tylko na reklamach, przemodelować swoją działalność, zrezygnować z tego, co swobodnie teraz robią. Dlatego, jak mówi doktor Przybysz, to nie tylko haracz finansowy, ale właśnie kaganiec założony na niezależne media.
Nie będzie można prowadzić śledztw dziennikarskich, nie można będzie prowadzić codziennego dziennikarstwa. Nawet takich sytuacji nie będziemy mieć jak dzisiaj. Każdy kaganiec nakładany na media w postaci finansowej bądź e, jakiejkolwiek innej cenzury e, nie jest właściwy.
Doktor Przybysz dodaje, że efekt nie będzie natychmiastowy, ale długofalowy i bolesny dla słuchaczy, widzów i czytelników, bo stracą wybór, a to podstawa demokracji. Medioznawca dodaje, że fałszywy jest argument rządu, że pieniądze z podatku pójdą na służbę zdrowia oraz że jakiś tajemniczy fundusz będzie dzielił pieniądze, które potem częściowo wrócą do mediów. Kto i jak będzie dzielił te pieniądze, pyta medioznawca. I jak zawsze, jeśli politycy, mówi, to podział musi budzić obawy. Warszawa, Mariusz Piekarski.
Chrońmy wolne media. To jeden z filarów demokracji i gwarant pluralizmu. Nie pozwólmy na media bez wyboru. Tak wspólny protest mediów skomentował na Twitterze marszałek Senatu Tomasz Grodzki. W geście solidarności z wolnymi mediami i z szacunku dla ich dziennikarzy pracujących na co dzień w Izbie Wyższej poleciłem odwołać dzisiaj wszystkie briefingi i konferencje prasowe w Senacie, poinformował marszałek. Jest zupełnie inaczej niż zwykle. Tak protest mediów komentują mieszkańcy Warszawy.
Jaki to był poranek, przedpołudnie dla pana z tak brzmiącym radiem?
Cichy, bez świeżych informacji.
Pan jeździ taksówką. Zauważył pan, że dzisiaj to radio gra trochę inaczej?
Tak, zauważyłem oczywiście i solidaryzuję się z y, tym protestem.
Czego najbardziej brakowało?
Wiadomości, wiadomości porannego programu, Wstawaj, szkoda dnia, tak. Y, zawsze słucham Skowrona, z Kałamagą, także no tego bardzo brakuje.
Gdyby tak było na co dzień?
Nie no, nie wyobrażam sobie tego. Myślę, że większość tutaj z nas, y, taksówkarzy, to popiera.
Może to być jedyne wyjście, tak? Takie postawienie się.
Bardzo. No ja już mam sześćdziesiąt lat, no to jest przyzwyczajenie. Popieram pot- protest i jestem, jestem z wami. Bardzo.
Usłyszał nasz reporter Michał Dobrowicz. Bardzo dziękujemy za te głosy. Jeśli wydarzy się coś bardzo ważnego, o czym powinniście wiedzieć, na pewno was o tym poinformujemy. Zawsze możecie na nas liczyć.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.